Siemano widzowie, dzisiaj sobie omówimy to, jak y, wbijać masterki. Ale przed tym chcę, chcę wam coś powiedzieć. Ogólnie, jeśli chcecie zdobyć takiego Eternala, to musi, musi być pięć łapek w górę pod tym filmem i musicie napisać komentarz z nickiem i dlaczego chcecie wygrać. Musi być fajnie, musi być fajnie napisane ogólnie. Teraz tak. Zacznijmy sobie od pierwszej rzeczy. Ja bym, dobra, pójdźmy sobie na Magic Pota, yy, żebyśmy tutaj mieli wszystko pod ręką. Od razu. Dobra. Yy, masterki. Teraz tak. Pierwszą rzeczą jest to oczywiście Egg Mastery. Egg Mastery. Warto otwierać w ogóle jajka. Ogólnie zawsze warto otwierać. Jak jesteście A F K, otwierajcie jajka. Bo naprawdę wam się to opłaci. Na przykład tutaj macie za sto dziewięćdziesiąty level jeden pet equip. Wiemy, że to jest duży level, ale to się da wbić dobrze. Tylko musicie robić noski czasami przynajmniej i po prostu grać. Musicie po prostu grać. Ja mam sto dziewiętnaście, ale po prostu otwierajcie jajka, jak już mówiłem. To już wiadomo raczej. Teraz tak, mapa mastery. Ogólnie jeśli chodzi o mapę mastery, tutaj są jakieś, tu są jakieś fajne rzeczy, oczywiście, że są. Macie na przykład Mega Ancient Spin Wheel. Yy, tutaj macie no, sloty do Ancient Merchantu. No i są i trzy ekstra yy, train itemy. Macie tu jakieś dodatki, wiadomo, to nie jest aż tak O P, ale, ale ogólnie zacznijmy od tego. I jeszcze raz sobie tutaj wejdziemy Maps Mastery. Chest i Map Futures. Nie wiem, co, co dokładnie to są te Map Futures, ale wiem, że chesty, no to na przykład pójdźmy sobie na Deserta. Już wam pokazuję jedną rzecz. Desert. I teraz tak. Idziemy sobie do tej piramidy. Piramida, piramida. I teraz tak. Po pierwsze, najlepiej kupcie sobie Auto Chest Collect, ponieważ to się farmi, te map mastery farmi się właśnie z y, chestów. A jeśli chodzi o to Map Futures, to mi się wydaje, że to są jakby takie... No zobaczymy, co to może być. Nie mam pojęcia, że to mogą być, ale po prostu chesty róbcie według mnie. Nie wiem, czy mam pojęcia, co to może być. Może ścinanie drewna, coś takiego, raczej to nie to. Dobra. Przejdźmy sobie dalej. Teraz Stars Mastery. No to po prostu, najlepiej po prostu... Ja wam powiem, że to coś fajnego jest. Ogólnie jest autocollect, dziesięć procent stars, to jest fajne bardzo, tylko że to jest trochę do bicia. Są Insane Starsy, Unlock Dice Stars, to są tutaj fajne rzeczy. Ale jak to zdobywać? Ogólnie trzeba zdobywać to tak, że po prostu zbieracie sobie yy, tutaj Gwiazdki. Ogólnie te gwiazdki się respią, yy, tam zależy, macie na czacie napisane. Gdzie się to respią, na przykład na desert, no to idziemy sobie na deserta i po prostu wtedy zbieramy tam gwiazdki. Więc tak to się zbiera. I chyba też można, te, chyba też tak działa, że może, można tego używać, wtedy to się wbija. Kolejną masterką jest Fruits Master, no to tak. Craftowanie, czyli po prostu sobie na przykład idziemy, nie wiem, na Magic Pota. Magic Pot. I na przykład tutaj, tutaj i macie na przykład y, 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 tutaj macie craftowanie. Na przykład sobie skraftujemy teraz, nie wiem, na przykład Golden Apple, nie? Jednego sobie Golden Apple skraftowałem i to właśnie daje to. Też po prostu warto jeść yy, na przykład no, takie fruitsy, no. Dobra, przejdźmy do kolejnej, do, do kolejnej masterki. Kolejną masterką jest po, po, Potions Mastery. Ja mam to na fulla, czy coś tu fajnego jest? No na przykład plus jeden po, potion box item. I... No i są jakieś fajne rzeczy, ale zawsze warto to wbijać, mówię, masterki zawsze fajnie wbijać. Więc po prostu tak, tak samo jak z fruitsami, jeśli po prostu craftujecie to, możecie też się po prostu yy, używać. Kolejną masterką jest Aury, Auras Master. Wystarczy po prostu rolować te masterki. Na przykład pójdziemy sobie teraz do Atlantisa i na przykład sobie porolujmy na chwilę. Powiedzmy, że to na przykład sobie porolować to. No to jeden raz sobie i to się tak wbije. Na przykład yy, tutaj możecie sobie craftować i możecie sobie jakby tak craftować. A to tak chyba nie działa, po prostu musicie otwierać te Aura Dice. Rolować. Dobra. Yy, lecimy z kolejną. Rewards Master. No to po prostu, yy, po prostu tutaj macie Rewards i ciągle je tutaj otwieracie. Jest bardzo jedna ważna rzecz. W tym Reward Mastery macie za stówę, macie auto collect, czyli nie będziecie musieli totalnie nic zrobić. To jest fajne. Jeszcze macie tutaj extra playtime reward, to macie fajne rzeczy. Yy, teraz tutaj wystarczy tutaj wystarczy po prostu, no właśnie, trzeba po prostu niszczyć drzewa. Czyli po prostu sobie wyciągamy siekierkę. I musicie mieć najpierw Kingdoma, Kingdoma ogólnie, żeby mieć siekierkę. Yy, tutaj yy, ślepy jestem tu. No i po prostu sobie niszczymy, no. I zniszczymy. I na przykład tutaj możecie sobie ulepszyć siekierkę. Na przykład macie, no ja mam najlepszą aktualnie, no. Czyli piętnaście. To jest najlepsze.
Jest tutaj na przykład w tych masterkach macie na przykład plus jeden more wood, większe szanse na rainbow three shines. No i tutaj macie głównie takie rzeczy. W kolejnej tutaj masterce już wam pokazuję. Dungeon Mastery. No to tutaj wystarczy grać dungeony. I tutaj macie ogólnie fajne rzeczy. Na przykład za stówę macie plus jeden Dungeon Pets Equip, czyli możecie sobie, pójdziemy sobie na dungeona. E, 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 Sakura. Sorry widzowie, trochę chory jestem. Mam katar, więc trochę będę czasem dziwnie mówić, ale nieważne. Bo to trochę, trochę trudno mi się oddycha. Dobra. Chodzi o to, na przykład w tym plus jeden pets, że możecie sobie więcej petów założyć. I tutaj mam na przykład pięć, nie? Ale jak będziecie mieli plus jeden, to na przykład z, tego, z tych pięciu zrobię wam się sześć. Co tam jeszcze mamy w tych masterkach tutaj, jeśli chodzi o te dungeony? Yy, no macie tutaj różne ulepszenia, tak, do tego. I więcej, o. Czyli będziecie mogli otwierać więcej jajek niż tutaj, nie? Więc fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, zobaczymy kolejną masterkę. Crafting Master. To jest dosyć fajne, bo na przykład za setny level macie tutaj Remote Machine Menu i będziecie mieli wszystkie maszyny, czyli na przykład Toxic, yy, nie wiem, coś tam Galaxy i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo fajne. Ja to właśnie chcę wbijać. Po prostu craftujecie itemy, czyli po prostu idziemy sobie na przykład na, yy, yy, na farmę. I teraz tak. Craftujemy sobie. Po prostu na przykład sobie tak to sobie, no i to się, i to się tak robi, nie? Więc to tak działa. Ogólnie najlepiej po prostu od razu jak tak skraftujecie, to możecie sobie potem pójść od razu yy, yy, na tutaj nuklear i robimy po prostu, yy, pokazuję. I sobie tak od razu robicie, potem idziecie na Galaxy. Tego wam nie będę pokazywać, bo to wiadomo, że to w kółko tak robimy. Space Master. Teraz tak, pójdźmy sobie na Space. Tutaj chodzi o to głównie, wam pokazuję, że macie na przykład mm, mm, niszczycie meteory. No po prostu to wystarczy niszczyć meteory i tak dalej. To za bardzo takie... Rozumiecie, to po prostu najlepiej, po prostu się samo wam wbija głównie. Lecimy teraz dalej. Mine Master, no to tak. Pójdziemy sobie teraz na Mine'a. Jeśli ktoś nie wie, tutaj jest, tutaj jest Mine na Voidzie.
Jest ma. No i weźmy sobie teraz y, kilofik, który tutaj biorę. Mam teraz golden, nie? Pójdźmy sobie na przykład na piątą krainę, znaczy na piątą y, arenę. No i na przykład to sobie walimy, nie? No i to wtedy po prostu y, nam zalicza expa do masterek. No i tak to działa głównie, nie? Rozwalamy po prostu. Po prostu siedźcie w tym tutaj. No i teraz tak, ostatnie. Fishing Mastery. Tak samo podobnie jak z minem, po prostu sobie pójdziemy na Skylandy. No i po prostu bierzemy sobie wędkę. Czekajcie, mi coś. Bierzemy sobie wędkę. No i sobie łowimy, nie? Łowi się tak po prostu. Sobie klikacie. I nawalamy myszką. Ja sobie autoklikera zawsze odpalam, ale można tak po prostu nawalać, nie? I tutaj wam drop. Jeśli chodzi o ulepszenia, no to po prostu sobie zawsze ulepszajcie, żeby mieć na, na zaś. Sobie otworzymy, zobaczymy, co tutaj może. Bo mam sobie pety ogólnie, więc mi się przyda w sumie. Dobra. I tutaj sprzedajecie ogólnie to. Tutaj macie upgrade'y, tak samo jak w um, Dungeonie. No i tak, jeszcze żeby wam się tutaj nic nie ten, to pójdziemy sobie chwilę pootwierać na deserta. Jak w ostatnim odcinku. Sobie chwilę pootwieramy koło fortuny. Idziemy. A jak już mówiłem, pięć lajków. pięć lajków i rozdaję to. Tylko musicie napisać w komentarzach swój nick i, i napisać dlaczego chcecie to wygrać. Więc tak. Pamiętajcie, żeby sobie to ulepszać. Ale po pierwsze, sobie potwieramy tutaj Megawella. O, to spin sobie chwilę potwieramy, więc uwaga, uwaga. Okej. Epic Luck, niedobrze. No znowu Epic Luck, to jest takie kurde. Uwaga, uwaga. Ponownie Epic Luck. Ponownie Epic Luck. To był ostatni. No i ponownie Epic Luck, niedobrze. Dobra, okej, okej. Jeszcze jedną rzecz sobie tutaj porobimy i ogólnie muszę wam coś pokazać ważnego. Bo nie każdy o tym wie, wam pokazuję. Y, y, y. Teraz tak, to jest bardzo ważna rzecz, bo ja już, ja już raz popełniłem ten błąd i wy tego nie popełniajcie. Jeśli dajecie na przykład tutaj, wam pokażę na przykład na przykładzie tego. Dajecie sobie tak.
Pyk. Co nie? To pamiętajcie, że to wam znika, bo ja się raz popełniłem ten błąd i właśnie mi to znikło. Więc yy, ogólnie ja sobie to chwilę przerabiam, widzowie, żeby zrobić sobie to. Yy, to przerabiamy to, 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 to. Yy, starczy mi jedno na przykład, nie? To się ogólnie wam przyda do yy, ringów. Ja mam ogólnie ring Insane, ale ogólnie jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Pójdźmy sobie na Vulcan, na Magic, Magica. Na Magicu będziecie mieli taką opcję jak, już wam pokazuję, Magic Pot. Macie tutaj ogólnie opcję, od razu wam pokażę. Na przykład jak bo sobie zbieram na Inferno i na przykład yy, mi na przykład brakuje właśnie te, właśnie po to są te Mystic Shardy, żeby wam yy, tutaj pomóc w ringach. No i sobie tak to wbijamy, dobra, widzowie. To dzisiaj na tyle, zostawcie łapkę w górę i siema.